Lista jest długa, życie jest krótkie, nie przedłużajmy, od razu wskakujemy do dziesięciu ponadczasowych lekcji. Nie wahaj się dopisać swoich lekcji i swoich nauk w komentarzu pod filmem, by zainspirować innych, no i dzielić się filmem, jeśli ci się podoba. Lecimy. Lekcja zero. Pożegnaj prokrastynację. Życie jest za krótkie, by odwlekać swoje plany w nieskończoność. Jeśli chcesz popracować ze mną w moim kursie nad własną prokrastynacją i poznać tajniki jej zwalczania, w pierwszym linku w opisie pod tym filmem znajdziesz czasowo przecenione pakiety z moją książką i kursem. Pierwsza lekcja. Proszenie o pomoc nie boli. Ludzie częściej potrafią i chcą popełnić błąd, zepsuć coś, wpaść w jakieś tarapaty, niż przyznać się, że czegoś nie wiedzą i w ich mniemaniu wyjść na głupca. Ile to historii sam się nasłuchałem o pracownikach, którzy w swoje pierwsze dni albo nawet tygodnie pracy robili jakąś jedną głupotę źle, do momentu aż nie dało się ukryć dłużej tego błędu. Na przykład księgowy Krzyś, tak go nazwijmy, zatrudniony świeżo w firmie, w której byłem menadżerem. Miał już na pierwszym spotkaniu jakiś dziwny pomysł na księgowanie standardowych delegacji pracowniczych. A jako że firma miała w pierwszym miesiącu jego pracy ogrom delegacji związanych z targami, to pod koniec miesiąca okazało się, że brakująca i błędnie wypełniona dokumentacja zablokowała wypłatę ponad kilkunastu tysięcy złotych zwrotów zespołowi handlowemu i marketingowemu za zrobione kilometry i opłacone hotele. No więc Krzyś nie zagrzał w firmie miejsca, a wystarczyłoby, żeby się zapytał głównego księgowego firmy albo nawet pracowników, jakie mamy standardy, ale nie. Krzyś był dumny i z dumą jechał cały miesiąc prosto na zderzenie ze ścianą. A proszenie o pomoc nie boli. Co więcej, ludzie, których angażujesz w pomoc, patrzą na ciebie z większą sympatią. Chętnie ludzie pomagają. Omija cię też nowa wiedza, kiedy blokujesz się i nie jesteś w stanie powiedzieć nie wiem. A co więcej, kiedy jesteś w kryzysie, proszenie o pomoc jest esencjonalne, bo nieraz pozostawieni sami sobie nie jesteśmy w stanie zrobić wiele. Druga ponadczasowa życiowa lekcja. Życie nie jest sprawiedliwe. Oj nie. Brzmi to jak banał, a jednak większość ludzi ma bardzo silne poczucie dążenia do sprawiedliwości i natychmiastowego wyrównywania szkód i strat. Kumuluje się to w toksycznej roszczeniowości i oczekiwaniu, że inni, no w domyśle rząd lub jakaś wielka organizacja, załatwi ich problemy za nich. Przysłuchaj się czasem dyskusjom, jak silnie ludzie, którzy nie mieli najłatwiejszego startu w życiu, formułują swoje życzenia co do lepszej przyszłości. Mówią wtedy takie coś, mam nadzieję, że to załatwią, albo zajęliby się w końcu tym tematem, albo mogliby coś z tym zrobić, żeby... Rozumiesz, co mam na myśli. Każdy problem w życiu ostatecznie jest wypychany na zewnątrz, bo ktoś ma wyrównać niesprawiedliwości, nierówności. A rzeczywistość jest taka, że faktycznie każdy z nas ma różny start, na którym nie mamy żadnego wpływu. Możemy mieć zero przywilejów albo urodzić się w bogatej rodzinie. To nie zależy od nas. Ale co od nas zależy, to to, że możemy nauczyć się zaradności, lepiej radzić sobie w tej nierównej grze w życie, nie czekając, aż gwiazdka spadnie z nieba. Nie ma dziejowej sprawiedliwości tu i teraz. Nikt nie wyrówna tych wszystkich nierówności. Lepiej się z tym pogodzić i próbować rozgryźć tę grę, niż siedzieć i po prostu marudzić i płakać, i jęczeć i nic z tym dalej nie robić. Trzecia życiowa, ponadczasowa lekcja. Wypracuj poduszkę finansową. Niewiedza ekonomiczna ludzi potrafi naprawdę zaskakiwać i mówię tu o takiej drobnej, codziennej, małej ekonomii twojego portfela, nie o wielkiej teorii systemów ekonomicznych. Większość ludzi w kraju, co sondaż, nie potrafi rozróżnić brutto od netto. Nie wie, jakie podatki płaci w sklepie czy w składnikach swojego wynagrodzenia. Dlatego trzeba niezależnie od tej niewiedzy trąbić i przypominać, że poduszka finansowa to jest absolutnie niezbędne psychicznie i egzystencjalne minimum, takie narzędzie, które pomaga podejmować inne życiowe decyzje. Mówimy tu o poduszce finansowej, czyli oszczędnościach, które pozwolą na na przykład sześć miesięcy skromnego życia, gdy, dajmy na to, posypie ci się praca albo zlecenia, albo podupadniesz na zdrowiu. Serio, nie jest przyjemnie w życiu, jak toniesz z jakiegoś powodu, próbujesz się utrzymać na powierzchni i nagle życie wrzuca ci do rąk do opłacenia dentystę, no bo była awaria, i wyrównanie za prąd za pięć ostatnich miesięcy, które było naprawdę potężnie niekorzystne dla ciebie. Brak poduszki finansowej, życie jak student od pierwszego do pierwszego paraliżuje jakiekolwiek decyzje w życiu. Natomiast z poduszką finansową znacznie łatwiej będzie w życiu podejmować odważne decyzje zgodne z twoimi planami i pragnieniami. Wierz mi, że rozwój osobisty z poduszką finansową jest znacznie prostszy. Czwarta życiowa lekcja. Powodzenie w pracy zależy w dużej mierze od tego, jak radzisz sobie z ludźmi. Okej, więc możesz być jak Krzyś i nie zapytać i nie prosić nikogo o pomoc i iść w zaparte, by na końcu okazało się, że popełniłeś poważny, merytoryczny błąd, który wkurzył wszystkich. I tu jest esencja. Praca to kontakt z ludźmi. Wkurzyłeś wszystkich. Jeśli więc nie będziesz lubiany, będziesz się szybciej wypalać i będziesz pierwszy w kolejce do zwolnienia. Możesz być średni merytorycznie, ale być doskonałym towarzyszem, kompanem, wsparciem, solidnym, lojalnym przyjacielem w pracy, to załatwi ci większość trudności właśnie z pracą. Szukaj takich miejsc pracy, w których łatwo ci łapać kontakt z ludźmi, gdzie będzie można ufać i tobie, i innym. Jeśli masz trudny charakter, a to się czasem zdarza i jesteś bardzo nieugodowym człowiekiem, konfliktowym, to szukaj takich miejsc, gdzie sprawdzisz się przy minimalnych interakcjach z innymi. Piąta życiowa zasada? Określ wartość swojego czasu, wtedy zaczniesz dopiero zarabiać. Można pracować długo i być dumnym z tego, że się dużo pracuje. Nie ma w tym nic złego w pracowaniu dużo i byciu biednym. Dla wielu to nawet daje takie poczucie szlachetności, że bogatym to wręcz nie wypada być. Jednak ludzie bardzo, ale to obrzydliwie bardzo często marnują swój czas. Co gorsza, tkwią w takich miejscach pracy latami, zamiast poszukać nawet tego samego, ale za lepszą stawkę godzinową. Poza tym praca dużo ponad etat to dla większości marnowanie swojego potencjału i czasu. Wiemy to z licznych badań nad efektywnością pracy. Tylko nieliczne jednostki i w specyficznych branżach mogą pracować długo i równie efektywnie. Długo to znaczy, nie wiem, sześćdziesiąt godzin w tygodniu i więcej.
Dlatego też warto wprost dosłownie określać wartość swojego czasu, przeliczać stawkę na godzinę. Serio, nawet jak pracujesz na etacie. Na tej bazie podejmować pragmatyczne decyzje i odmawiać takim zawodowym okazjom, które ten czas po prostu będą marnowały. Szanuj się, szanuj swój czas. A jeśli na przykład pracodawca twojego czasu nie szanuje, bo tak się też zdarzy, i nie potrafi go docenić, co zdarza się jeszcze częściej, szukaj nowego. Serio, no kto ci odda ten czas? Życie po prostu upływa. Najpewniej praca nie jest twoją pasją, tak jak większości ludzi. Możesz więc pragmatycznie ją wykorzystać i dążyć do maksymalizacji zarobków, minimalizacji czasu pracy, by spełnić swoje pasje po godzinach. Szósta ponadczasowa życiowa lekcja. Istnieje coś takiego jak zdrowy egoizm. Dużo w szkole czy w domu mówi się o tym, że ludzie skupieni na sobie, egocentryczni, są jacyś niedobrzy, dbają tylko o siebie i robią to kosztem innych. Mało kto jednak mówi o tym, że można wyznawać zdrowy egoizm, taki, który nie odbywa się kosztem innych. Stawiać na pierwszym miejscu swoje dobro w kontraście do tego, jak większość jest wychowywana. A większość jest wychowywana tak, że trzeba potrzeby innych osób stawiać na pierwszym miejscu, że one są najważniejsze i że trzeba innym najpierw dogodzić, a potem dopiero ewentualnie sobie. Siódma ponadczasowa życiowa lekcja. Wyróżnianie się jest lepsze. Mamy taki bezpieczny mechanizm, by nie wyskakiwać z głupimi pomysłami, by nie wyróżniać się z tłumu, bo natychmiastowo zostajemy poddani krytycznej ocenie, w szczególności jeśli wyróżnimy się w sposób kulturowo nieakceptowalny. A jednak wyróżnianie się jest lepsze niż wtapianie w tłum. Warunkiem powodzenia jednak musi być to, że wyróżnianie się nie jest robione na siłę dla samej atencji. A dlaczego ogólnie wyróżnianie jest lepsze? Bo uczy człowieka postaw nieugodowych i niekonformistycznych. A to wymaga odwagi i umiejętności radzenia sobie z krytyką i krytycznym spojrzeniem innych. Skoro większość ludzi, jak wynika z sondaży, nie jest zadowolona ze swojego miejsca pracy czy ze swojego życia, mamy plagę depresji, to idąc za tym, co robi większość, możemy otrzymać statystycznie podobne rezultaty. Ucząc się natomiast, jak postępować na przekór, działać pod prąd, możemy łatwiej odnaleźć ścieżkę życiową i zawodową, która da nam naprawdę dużo spełnienia i szczęścia. Ale do tego trzeba właśnie przełamać w sobie i znaleźć odwagę do tego, żeby postępować inaczej niż inni. Ósma życiowa lekcja. Bądź dla kogoś inspiracją. Nie ma nic bardziej inspirującego niż bycie odważnym, a odwaga to niekoniecznie robienie heroicznych czynów, ale bycie we właściwym czasie, we właściwym miejscu, z właściwych pobudek dla kogoś. To pokazanie innym, że można inaczej, że można sięgać dalej, osiągać więcej, że warto ryzykować dla dobrej sprawy, to podnoszenie ludzi. Dosłownie mówi się podnieść kogoś na duchu i być może mieliście w życiu kontakt z taką osobą, która literalnie albo przenośnie dźwignęła was z dołka, uratowała was w trudnym momencie.
Warto być dla kogoś innego bohaterem i inspiracją. To naprawdę, naprawdę zostaje na całe życie. Dziewiąta ponadczasowa życiowa lekcja. Ryzykuj, bo nie ma życia bez ryzyka. To cytat z przemówienia Jacka Walkiewicza. Ryzykuj, bo nie ma życia bez ryzyka. I to jest bardzo głęboka prawda. Niby prosta, ale głęboka, ważna. Bez ryzyka to nie jest życie, to wegetacja. Pójście tylko bezpieczną, suchą stopą przez życie. Ryzykujemy w różnych momentach, nie tylko wtedy, gdy podejmujemy decyzję o ślubie, czy kredycie, czy jakieś inne finansowe. Ryzyko jest wtedy, gdy nasze dzieci dowiedzą się w końcu, że jesteśmy nieomylni, albo gdy wstawimy się za osobą poszkodowaną. Ryzykujemy wtedy własną reputacją, ewentualnie tym, że dostaniemy w gębę, albo że zostaniemy skrytykowani, albo... No właśnie. Tam, gdzie jest ryzyko, jest też nagroda. Jest nią nie zawsze zwrot finansowy, to jasne, ale przede wszystkim poczucie własnej godności, sprawczości, a to jest nie do przecenienia i zostaje na całe życie. No i dziesiąta ponadczasowa życiowa lekcja. Nic nie jest na pewno i na zawsze. Skrajny determinizm jest po prostu głupi. To podejście, że już wszystko w moim życiu jest ustalone, że nigdy nie będzie mi dane znaleźć miłości, czy dobrej pracy, czy wyjść z kryzysu, że już na zawsze jesteśmy uwięzieni w takiej pułapce społeczno-ekonomicznej. I nawiązując do poprzedniego punktu, tylko inni, na przykład rząd może coś zmienić, ale ja nigdy. To odbieranie sobie sprawczości i szukanie wygodnej wymówki na własną bezczynność. Da się przełamać traumy z dzieciństwa, da się wyjść z trudnej sytuacji, z biedy czy z wielu życiowych przeciwności. Nic nie jest na pewno i nic nie jest na zawsze. Nie jesteśmy niewolnikami własnych ułomności, a przynajmniej nie powinniśmy z siebie takowych robić. No i z tymi inspiracjami zostawiam Cię. Jeśli Ci się podobało, subskrybuj kanał, lajkuj filmy, dziel się z innymi. A ja dziękuję za Twój czas i pamiętaj, pozostań nieprzeciętny. Cześć!